Dobra, chłopaki, macie fajny wspólny temat. Elegancko, no już starość nie radość, nie? Wasz temat to trzysta kilometrów do domu.
O, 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 gdy zaczynają się tutaj hulanki, to teraz chodź, idziemy do koleżanki. Ej! Ja teraz mówię maga, a wy mówicie synie, a ja mówię magazynie, magazynie, dobra, ej, dobra, trzysta kilometrów na godzinę, jadę, jadę sobie i nic tu nie pominę. Ej, dobra, jestem jak Eminem, dobra, dobra, jadę sobie szybko i robię zajebistą minę, dobra, dobra, lecę sobie tak. Dla beki występuję tutaj dla was tak, dobra, dobra, lecę sobie tak. Pojawiły się znowu koleżanki i potłukły mi się znowu jebane szklanki.
Więc
Dobra, kurwa, pierdolę, wszystko. Młynarz, kurwa, wyjaśni ty ty pizdo.
przejście.
Wow! Wow! Czekam, aż znowu będziemy ruchać się starą przy pomocy wiertarki. Ej, ej, ej! Czekam, aż młody Mazoch, kurwa, dostanie się do budowlanki. Ej, młody Mazoch poszedł na modły do greckiego boga Zeusa. Kurwa, Karol, grzechem jest nie rozwiązać sinusa. Dobra, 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 dobra.
Więc.
Teraz jak Babinci robię przysiady. Ulubiony film Murzyna. Czarni i fabryka czekolady. Koniec!